Cześć, z tej strony Piotr, Pit Stop Motovlog. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wyjąć E C U, czyli sterownik naszego silnika, z motocykla Yamaha R N dwadzieścia dwa, e, rok dwa tysiące dziewięć do dwa tysiące czternaście. Zapraszam. Sterownik znajduje się pod lewą owiewką w motocyklu. E, żeby się do niego dostać, będziemy musieli odkręcić raz, dwa, trzy, cztery, pięć śrub imbusowych, e, przy użyciu klucza imbusowego czwórki oraz odkliknąć raz, dwa, trzy śruby, może nie śruby, tylko takie plastikowe, zatrzaskowe nity. Zapraszam. A więc tak, po kolei, kolejność, że tak powiem, dowolna, czy zaczniemy od dołu, czy od góry. Wykręcamy pięć imbusowych śrub. O, one są takie zatrzask-, na takich zatrzaskach. Przekręcamy je tylko o dziewięćdziesiąt stopni. Najlepiej sobie zbierać śrubki w jakiś kubeczek, żeby nam się to nie pogubiło. Cztery śrubki wyjęte. Przechodzimy teraz do zatrzasków. Żeby je, że tak powiem, odbezpieczyć, płaskim małym śrubokrętem musimy centralnie w ich środek wcelować, wcisnąć delikatnie i wyjąć zatrzask. On w tej chwili jest odbezpieczony. Żeby go tak, tak jest przygotowany do wsadzenia i spięcia. Wsadzamy, zsuwamy go na równo, on wtedy pęcznieje i trzyma nam owiewkę. Jak go odbezpieczamy, to wciskamy do środka i piórka się schodzą i możemy go wyciągnąć. Jeszcze dwa. Jest. Wyciągamy do kubeczka. Trzy. Wyciągamy do kubeczka. I teraz tak, ściągamy sobie owiewkę. Pyk. Odpinamy kierunkowskaz. O, przyda się to, bo chciałem wymienić kierunkowskazy, więc sobie, o, tu gdzieś to dynda chyba kiedyś nie przykręciłem. Hmm, a teraz już nie pamiętam, gdzie wsadzić. To jest czujnik temperatury e, dolotowej. Ok, odstawiamy temperatury powietrza dolotowego. Odstawiamy sobie owiewkę na bok. I tu jest nasz sterownik silnika. Wystarczy teraz, jak to złączę, tu się odpina, o, naciskamy taki To tutaj nie, nie denerwuje. Ok. Tu jest, o ile się nie mylę, złącze diagnostyczne. Um, żeby odpiąć wtyczkę, naciskamy tutaj taki plastik i ściągamy wtyczkę. Ok, jedna zeszła. No i tak samo robimy z drugą. Naciskamy i ściągamy wtyczkę. Mamy uwolnione E C U. No teraz podważamy sobie dwa tutaj plastiki. Wyciągamy i to jest cały nasz sterownik. Gotowy do wysłania. Denso Made in Japan. Tak wygląda sterownik silnika motocykla Yamaha R N dwadzieścia dwa. Przyda się to, ponieważ będę go wysyłał na przeprogramowanie, aby zdjąć restrykcje z tak, restrykcje z przepustnic, ponieważ standardowo otwierają się tylko w osiemdziesięciu procentach. A jak wszyscy wiemy, motocykl ten ma dużo, dużo większy potencjał. Em, będę również instalował Quick Shifter. W tym celu, e, bodajże w tej wtyczce na pinie dwudziestym siódmym, e, podłączamy czujnik Quick Shiftera. Ale, e, jak zamontować Quick Shifter, pokażę w kolejnym wideo. Także tak wygląda zdemontowane E C U. Gotowe do wysłania. Dosłownie pięć minut roboty. A po przeflaszowaniu sterownika cieszymy się nowym motocyklem. I na nowo go oczywiście poznajemy. No, możemy sobie pooglądać nasze, że tak powiem, bebechy. Jak to wygląda. Ok. Wszystko wygląda gitarowo. Crashpady sobie zakładałem kiedyś tam. Dobra. Tak więc pozdrawiam, oglądajcie, komentujcie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do następnego odcinka. Cześć!